Droga powstaje, gdy idziesz. Franz Kafka. Ile razy czekałeś, aż wszystko będzie gotowe, zanim zaczniesz? Aż będziesz pewien, aż poczujesz, że jesteś wystarczająco dobry. Aż będzie jasne, dokąd to wszystko zmierza. Ale Kafka mówi coś, co wywraca to myślenie. Droga nie istnieje, dopóki nie ruszysz. Nie ma mapy, zanim nie zrobisz pierwszego kroku. Nie ma struktury, zanim nie zaczniesz jej budować. Nie ma odpowiedzi, dopóki nie zadasz pytania w ruchu. Jasne, warto otaczać się ludźmi, którzy coś przeżyli, którzy przeszli swoją drogę, coś osiągnęli. Można słuchać, czerpać z ich doświadczenia, z ich mądrości. Ale na końcu to nie ich ścieżka jest twoją ścieżką. Każda droga jest inna, indywidualna. A nawet jeśli ktoś ci pokaże mapę, ty i tak musisz wydeptać ją sam. Po swojemu, z własnymi skrętami, pomyłkami i odkryciami. Co z tego wynika? Nie musisz widzieć całej trasy. Wystarczy, że zobaczysz pierwszy krok. Bo droga powstaje, gdy idziesz, a nie odwrotnie.